Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Banasiak, witam Państwa w Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie. piątego grudnia mija pierwsza rocznica śmierci Wojciecha Zabłockiego, wybitnego szablisty, wielokrotnego medalisty Mistrzostw Świata i Igrzysk Olimpijskich, również znakomitego architekta. Jego obiekty możemy podziwiać nie tylko w Polsce, ale również za granicą. To zdjęcie ilustruje właśnie pana Wojciecha na naradzie Stowarzyszenia Architektów Polskich, a tutaj widzimy halę sportową, którą on zaprojektował, halę kolarską w Pruszkowie. Jej kształt przypomina rybę. Pan Wojciech to również wielki przyjaciel naszego muzeum. Przekazywał do naszych zbiorów wiele cennych darów. To osoba godna nazywania go człowiekiem renesansu ze względu na bardzo rozliczne, a nieraz zupełnie nietypowe i nietuzinkowe zainteresowania. Nawiązując do tej rocznicy, chciałem Państwu opowiedzieć historię jednego obiektu. Będzie to opowieść o srebrnym medalu olimpijskim, który Wojciech Zabłocki wraz z kolegami zdobył na szesnastych Igrzyskach Olimpijskich w Melbourne. Cofnijmy się teraz w czasie. Jest rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi. Trenowani przez Janosza Keweja polscy szabliści zakwalifikowali się do półfinału turnieju olimpijskiego. W kraju uznano to już za sukces. Porażka ze Stanami Zjednoczonymi i z Włochami odebrała nam szansę na zdobycia, na zdobycie medalu. Niemniej był to bardzo, bardzo młody zespół, który z każdym rokiem nabierał doświadczenia. Tutaj na zdjęciu widzimy olimpijczyków z Helsinek, pan Twardoklęs, Suski, Pawłowski i po prawej stronie ostatni Wojciech Zabłocki. Trener Kewey starał się, aby drużyna zdobyła jak największe doświadczenia przez rozliczne kontakty międzynarodowe, udział w turniejach. Ten okres między pięćdziesiąt dwa a pięćdziesiąt sześć obfitował w bardzo dużo spotkań międzynarodowych.
Tutaj widzimy już skład, częściowy skład drużyny, która przygotowała się na igrzyska w Melbourne. Do tego podstawowego składu jeszcze z Helsinek, Kuszewski, Pawłowski, Pawlas i Zabłocki. Trener dokoptował dwudziestodwulatków Piątkowskiego i Zuba. Na zdjęciu natomiast widzimy Pawłowskiego, Kuszewskiego i wspomnianego już Piątkowskiego i Zuba. Niekwestionowaną gwiazdą tej drużyny był Wojciech Zabłocki. Zdobył on złoty medal na Mistrzostwach Świata Juniorów w Paryżu. Był to zawodnik, który odnosił również sukcesy na polu naukowym i zawodowym. W pięćdziesiątym czwartym roku ukończył on z wyróżnieniem Akademię Górniczo-Hutniczą w Krakowie. Wkrótce został członkiem rzeczywistym Stowarzyszenia Architektów Polskich. Na tle zawodników i działaczy wyróżniał się również niesamowitymi wręcz zdolnościami lingwistycznymi. Ten młody człowiek mógł komunikować się w sześciu językach. Znał francuski, niemiecki, angielski, rosyjski. Wojciech Zabłocki jako gwiazda tego zespołu miał również talent cementowania zespołu. Szermierka to również sport zespołowy. Kewej był przekonany, że drużynę stać na bardzo wiele. Przez ekspertów polska reprezentacja przed igrzyskami nie była oceniana może bardzo wysoko, niemniej niektórzy twierdzili, że będzie to czarny koń tych igrzysk i powalczyć może przynajmniej o półfinał. Wojciech Zabłocki wspominał taką pewną uroczystość, która odbyła się na, dosłownie na kilka dni przed odlotem. Na dwa dni przed odlotem na igrzyska zaprosił nas do siebie Pawłowski. Od roku przechowywał olbrzymią pięciolitrową butelkę szampana zdobytą przez nas w Koblencji. Po spożyciu szlachetnego trunku wpadliśmy w szampański humor. Sąsiedzi Jurka mogli usłyszeć rozmaite góralskie przyśpiewki, potem tańczyliśmy, raz jeden prowadził, raz drugi. Kulminacyjnym punktem wieczoru była uroczysta przysięga na pustą butelkę szampana, podpisaną przez sześciu sprzysiężonych własną krwią. Treść przysięgi chowaliśmy w tajemnicy, żeby nie zauroczyć, i dopiero po finale drużynowej szabli poddaliśmy tą informację do publicznej wiadomości. Szampański nastrój nie udzielał się jednak trenerowi Kewejowi. Był on Węgrem, a w jego ojczyźnie w październiku i w listopadzie zaczęły rozgrywać się bardzo dramatyczne wydarzenia. Kryzys ekonomiczny i terror komunistyczny spowodowały, że tysiące ludzi wyszło demonstrować na ulice Budapesztu. Policja oddała strzały, część wojska węgierskiego stanęła po stronie manifestantów. Wkrótce zamieniło się to w powstanie narodowe. Związek Radziecki, obawiając się, że Węgry wystąpią z Układu Warszawskiego, postanowił interweniować. Do Budapesztu wjechały czołgi, trwały walki, ginęły tysiące ludzi, setki tysięcy chciało przedostać się do wolnego świata przez granicę z Austrią. Tutaj widzimy zburzony pomnik Józefa Stalina. W tej dramatycznej sytuacji Kevej zaczął zastanawiać się, czy nie wrócić, nie wrócić do swojego kraju, bo on przed wojną zawodowym oficerem i mógł przyłączyć się do powstania. Dzięki jednak namowom zawodników został z naszą drużyną i nie chciał jej zostawić przed najważniejszymi starciami na Igrzyskach Olimpijskich. Tutaj na zdjęciu widzimy marszałka Koniewa, który krwawo rozprawił się z rewolucją węgierską. Jako ciekawostkę <laughs> można powiedzieć, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w Krakowie został wzniesiony jego pomnik. W dziewięćdziesiątym pierwszym po czterech latach został już, został już rozebrany. Podróż do Melbourne była prawdziwą odyseją. Przez sześć dni sportowcy przemierzyli cztery kontynenty i doświadczyli aż ośmiu przesiadek lotniczych. Było to bardzo wyczerpujące. Jeden z członków ekipy olimpijskiej, członek P K O L-u, a wtedy znany pisarz Jerzy Putrament, doznał zawału serca. Dzięki szybkiej interwencji lekarzy i powrotowi do kraju jego życie zostało uratowane. Czesław Miłosz wspominał o nim w swojej książce Zniewolony umysł. Tam Putrament wystąpił pod pseudonimem Gamma. Po szczęśliwym wylądowaniu w Melbourne Nasi szermierze mieli do startu ponad dwadzieścia dni, więc oddawali się aklimatyzacji, treningom, natomiast wieczorem chodzili na potańcówki. Wojciech Zabłocki wspominał, prym wiedli Murzyni, prezentując świeżo wprowadzony na amerykańskie parkiety rock and roll. Do dziś wspominam urocze tango w objęciach amerykańskiej miotaczki Erlin Brown, która była kobietą o potężnych wdziękach i łagodnym usposobieniu. Jerzy Pawłowski dodawał pięćdziesięciokilogramowy filigranowy Zabłocki w objęciach studwudziestokilogramowej Amerykanki. Widok niezapomniany, ale tańczyli cudownie. Dodajmy, że Amerykanka odniosła swój sukces życia cztery lata później, zdobywając brązowy medal na Igrzyskach w Rzymie. W poniedziałek trzeciego grudnia polska reprezentacja stoczyła pierwszy pojedynek turnieju z Wielką Brytanią. Bogdan Tomaszewski wspominał, że najgroźniejszym wśród Anglików jest Polak Olgierd Porębski. Był to emigrant, który po wojnie nie wrócił już do Polski, a szlifował swoją szablę jeszcze w czasie kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W czasie tego meczu znakomicie spisał się Zygmunt Pawlas, który odniósł cztery zwycięstwa, Zabłocki i Pawłowski po trzy, dwa razy wygrał Piątkowski. Dało to wynik dwanaście cztery i tym samym polska reprezentacja zakwalifikowała się do półfinału turnieju, a tam Polacy mieli zmierzyć się z ekipą Stanów Zjednoczonych. Tutaj widzimy karykaturę Edwarda Ałaszewskiego z Przeglądu Sportowego. Pojedynek ze Stanami Zjednoczonymi był niejako rewanżem za porażkę na Igrzyskach Olimpijskich w Helsinkach. Polacy walczyli znakomicie, wygrywając ostatecznie dziesięć do sześciu i tym samym droga do czteroosobowego finału była otwarta. Kolejnym przeciwnikiem polskiej drużyny była ekipa Związku Radzieckiego. Mecz ten miał też podtekst polityczny, jak już wspomniałem. Związek Radziecki pacyfikował powstanie na Węgrzech. Trenerem Polaków był Węgier, w związku z czym napięcie na linii trener-zawodnik i ekipa radziecka była bardzo duża. Wojciech Zabłocki wspominał, że przed walką podszedł do trenera Keweja i powiedział: pomścimy płonący Budapeszt. Mecz był bardzo zacięty, znakomicie walczył Pawłowski, wygrał trzy walki. Zabłocki zgotował Swoim kibicom prawdziwy horror. Trzykrotnie przegrywał trzy zero, a nawet cztery zero w trzech kolejnych walkach, a pomimo to starcia kończyły się jego zwycięstwem. Przypomnę, że wtedy szabliści walczyli do pięciu zwycięstw. Pozostali zawodnicy również walczyli dobrze. Wtedy zadebiutował też na igrzyskach Zub. Był to, była to jego jedyna walka. Zdobył jeden punkt i po dramatycznym meczu Polacy wygrali dziewięć do siedmiu. Po zwycięstwie z drużyną radziecką, po krótkiej przerwie Polacy zaczęli walczyć z reprezentacją Francji. Przypomnę, że byli to brązowi medaliści z poprzednich igrzysk. Mecz zaczął się mało fortunnie. Kuszewski przegrał pierwszą swoją walkę pięć dwa, ale później Pawlas i Zabłocki wygrali trzy kolejne pojedynki. Ostatecznie Polacy wygrali gładko dziewięć do sześciu. Był to bardzo ważny mecz, bo zapewnił nam awans do absolutnego finału turnieju olimpijskiego. Wiadomo już było, że Polacy minimum zdobędą srebrny medal. Wieczorem tego samego dnia Polska zmierzyła się z reprezentacją Węgier. Węgrzy od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, od Amsterdamu, pięć razy pod rząd zdobywali złoty medal y, drużynowy y, na igrzyskach. Bogdan Tomaszewski pisał o nich niezrównani y, mistrzowie i tak też było. Pomimo że Pawłowski i Zabłocki dwoili się i troili, nie byli w stanie y, podjąć równej walki z reprezentacją Węgier. Ostatecznie przegraliśmy dość znacząco cztery do dziewięciu. Pomimo to nie było widać smutku na twarzach naszych zawodników, bo był to największy sukces w historii polskiej szermierki. Przypomnę, że co prawda zdobywaliśmy wcześniej dwa medale olimpijskie w dwudziestym ósmym i trzydziestym drugim roku. Tutaj widzimy Adama Papę i to są brązowe medale z dwudziestego ósmego, które są w zbiorach naszego muzeum. Ale to był medal srebrny, a więc stopień, stopień wyżej. Warto może zwrócić uwagę jeszcze na tabelę, jak wypadały walki poszczególnych zawodników. W tej drużynie najlepszym zawodnikiem był Wojciech Zabłocki, który wygrał czternaście walk, Jerzy Pawłowski jedenaście, Zygmunt Pawlas dziewięć, Marian Kuszewski osiem, Andrzej Piątkowski dwie, dwie, Ryszard Zub jedną, ale za to w bardzo ważnym meczu z ekipą radziecką. Przysięga na butelkę szampana, którą składali nasi szermierze czwartego listopada pięćdziesiątego szóstego roku w mieszkaniu Jerzego Pawłowskiego, została dotrzymana. Przywieźli medal. Po latach medal ten trafił do zbioru naszego muzeum. Co roku podziwiają go tysiące ludzi zwiedzające ekspozycję stałą. Galeria naszych medali olimpijskich. Natomiast nieznany jest los owej butelki szampana, która zapoczątkowała złoty okres polskiej szabli. Na końcu chciałem polecić Państwu też biografię sportową Wojciecha Zabłockiego. Jest to taka autobiografia napisana właśnie przez niego. Bardzo, bardzo ciekawa książka. Jest dostępna w bibliotece naszego muzeum. Bardzo serdecznie dziękuję.